Ciekawe grafiki na Facebooku natychmiast przyciągają uwagę osób, które odwiedzają nasz profil. To często właśnie one decydują o tym, że ktoś wyjdzie natychmiast z profilu lub właśnie zainteresuje się tym, co jest na dole. Te banery warto często zmieniać, w zależności od tego, co zmienia się w naszej marce. Jeżeli mamy jakieś nowości, jakieś aktualizacje, nowy produkt, to będzie właśnie to miejsce, które o tym informuje. Warto robić to często, ponieważ Facebook bardzo promuje zmiany baneru i poinformuje o tym wiele z naszych obserwujących. Jak zrobić taki idealny baner? Na co koniecznie zwrócić uwagę? Chcesz zobaczyć, jak ja to robię? Oglądaj dalej. Ja mam na imię Daria Robbe i na tym kanale wspieram twórców w sieci. Zaczynajmy.
Taki baner przygotujemy w programie Canva, który jest darmowy i jeżeli jest to Twoje pierwsze spotkanie z Canvą, zapraszam Cię serdecznie najpierw do zapoznania się z moim filmikiem właśnie wprowadzającym do Canvy. Canva zrewolucjonizowała tworzenie grafik, ponieważ opiera się głównie o już zrobione szablony, czyli przykładowo możemy tutaj sobie wpisać Facebook i pojawią nam się różne szablony w zależności od tego, co potrzebujemy. I tutaj przykładowo mogę sobie wybrać zdjęcie w tle dla Facebooka albo firmowe zdjęcie w tle dla Facebooka i pokażą nam się gotowe szablony takich właśnie banerów. Ja osobiście zauważyłam, że najfajniej prezentują się takie, które mają duże miejsce na zdjęcie i obok niego jakiś napis, konkretną informację, co się dzieje w naszej marce w tym momencie. Na przykład zapowiedź nowego produktu, zapowiedź nowego kursu i tak dalej. Jeżeli mamy wersję darmową Canvy, tych szablonów będzie trochę mniej do wyboru, natomiast jeżeli wyjątkowo się nam jakiś szablon spodoba, to możemy go mieć za pięć złotych od szablonu. W wersji najprostszej wystarczy wybrać sobie dany szablon i podmienić zdjęcia. I tak naprawdę wystarczy parę minut i już prosty baner jest gotowy. Zauważmy, że większość tych szablonów będzie miała bardzo dużo miejsca zostawionego po bokach. Jest to bardzo istotne i dlaczego przekonasz się już za chwilę. Taki szablon zmieniamy, klikając na na przykład dany tekst i wpisując nasz własny. Następnie zmieniamy czcionki na czcionki naszej marki i ewentualnie możemy również zmienić kolory, tło i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli mamy jakieś dekory, tutaj również możemy je dodać. Logo dopasowujemy i koniecznie sprawdzamy, jak się prezentuje coś w powiększeniu. Jeżeli mam Canvę Pro, mogę sobie jeszcze to dodatkowo wyciąć i gotowe. W momencie, kiedy będę miała nową promocję, nowy produkt, mogę to sobie zmienić i Facebook również o tej zmianie poinformuje moich odbiorców.
Ja Ci pokażę teraz, jakie są moje przykładowe banery, jak to wygląda i jak to później w praktyce będzie wyglądać na stronie Facebooka. Mój ulubiony układ to jest właśnie taka prosta grafika ucięta na kształt trójkąta, czyli takie dynamiczne przejście między napisami a zdjęciem, a zdjęcie dobieram po prostu jakieś takie nastrojowe, które mi pasuje ogólnie do klimatu tego, co chcę przekazać. Tu przykładowo mam takie delikatne zdjęcie podkreślające atmosferę relaksu i sugestię, że ktoś z moją książką może sobie porządnie, fajnie odpocząć. W przypadku baneru na moją stronę Daria Robbe Marka na sukces użyłam takiego zdjęcia drzew, które sugeruje naturę, podkreśla ten zielony kolor i daje takie wrażenie spokoju. Jak widać, tekst na obu tych banerach skupia się znowu właśnie na środku. Cała góra, cały dół są tak naprawdę puste i znajdują się tam tylko elementy dodatkowe, dekorki i kolor. Jest to spowodowane tym, że w momencie, kiedy Facebook wyświetli dany baner na komórce, to pokaże nam się rozszerzona wersja. Już na komputerze ten baner będzie ucięty i pokaże się tylko wąski pasek. Przyjrzyjmy się teraz temu, jak to wygląda w praktyce właśnie na Facebooku z poziomu komputera, bo ten poziom nas bardziej interesuje, jako że na komórce wyświetli się ta pełna wersja banera. Klikamy sobie w edytuj zdjęcie w tle i wyświetli się nam też ten baner. Tutaj warto zauważyć, że czasami w niektórych widokach to kółeczko pokaże się tu na środku, ale czasami gdzieś tutaj. Dlatego warto to wziąć pod uwagę. Warto unikać umieszczania najważniejszych informacji właśnie tam, gdzie to kółeczko jest. Teraz musimy sobie dopasować, co właśnie będzie widoczne i czy to nas zadawala. W tym momencie ja na przykład uznaję, że mogę pomniejszyć trochę grafikę książki, a ten napis o dostępności przeniosę sobie gdzieś wyżej. Daję więc anuluj, wracam sobie do grafiki, zmniejszam delikatnie i ten napis rzeczywiście przenoszę tutaj. Sprawdźmy, czy teraz wygląda to lepiej. Teraz jest już o wiele lepiej. To kółeczko mi nie zasłania napisu. Wprawdzie, jeżeli tutaj się będzie komuś wyświetlało, no to tutaj będzie taka pusta przestrzeń. Można by było to jeszcze jakoś zapełnić na przykład dodatkową informacją, która jest mało istotna, albo jakimś dekorem. Wszystko da się właśnie tak powolutku i po trochę dopasować. Czasami zanim dam nowy baner, no to robię nawet pięć różnych prób, czy wszystko mi pasuje, czy wszystko dokładnie widać.
To się podmieni i dość spory procent moich odbiorców dostanie automatyczne powiadomienie, że został zmieniony baner.
To tyle na dziś. Jeżeli podobał Ci się ten filmik i chciałbyś, chciałabyś zobaczyć więcej na temat Canvy na moim kanale, koniecznie daj mi znać w komentarzu do tego odcinka. Myślę, że może Cię również zainteresować ten oto filmik oraz ta playlista. Koniecznie zasubskrybuj ten kanał, żeby być na bieżąco z wszystkimi filmikami, które promuję po to, żebyś mógł, mogła tworzyć wspaniałą markę w sieci. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!